Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca kanale we wtorkowym speedbuildzie. No co, no słuchajcie, no wtorek, no to speed build to akurat zostaje bez zmian, mimo tego, że będą pewne drobne tam jeszcze zmiany na kanale i może wreszcie uda się ruszyć z tym Discordem. No, ale to zobaczymy, czy to Discord pokona mnie i samca alfa, czy my pokonamy Discorda. No wiecie, starzy ludzie jak się za coś takiego biorą, no to różnie bywa. W każdym razie, no, mamy duże nadzieje, mamy wiele zapału, więc no zobaczymy, no, może ta sałatka będzie trochę strawna. W każdym razie E A dało nam nowe wycieki i informacje na zakończenie tego kwartału, więc będą, na pewno aktualizacja będzie naprawcza no, ostatniego pakietu rozgrywki, bo powiem Wam, to jest tragedia. Autentycznie to jest tragedia. Ma być też dostawa z tatuażami. Uważam, że tatuaży nigdy nie za wiele, tym bardziej, że nie oszukujmy się, konsolowcy nie mogą korzystać z C C. Ale co najważniejsze, ma być nowa kolekcja. Tak, już się cieszycie wszyscy na pewno, że znowu dostaniemy kit. Mam nadzieję, że to nie będą dwadzieścia pięć przedmiotów za dwadzieścia pięć złotych, tylko rzeczywiście coś będzie fajnego. Póki co zapowiedziane jest na dwudziestego pierwszego marca i będą to wnętrza z przepychem. Bardziej szczegółowe informacje na ten temat i ogólnie na temat tej polityki, którą teraz prowadzi E A, możecie znaleźć u Akwamaryny. No powiem Wam, dziewczyna w sumie czytała mi w myślach, nagrywając ten filmik. Serio, bo mogę się z prawie każdym słowem jej zgodzić. A jeżeli z jakimś się nie zgadzam, to nie wiem z jakim, ale wiecie, zawsze trzeba zostawiać sobie jakiś tam, powiedzmy, <laughs> wentyl bezpieczeństwa. No ale póki co, no dobra, zgadzam się z całością tego, co nagrała. Jakby co, oczywiście link zostawiam w opisie filmiku i mam nadzieję, że powinien się tutaj wyświetlić u góry, no, po prawej stronie. Po prawej stronie albo dla tych, co nie mają tego po prawej stronie, to po tej drugiej prawej. Tak. W każdym razie, co dostaniemy w, nowy, w nowej kolekcji? No to ja tak pokrótce tylko powiem, że dostaniemy coś, co będzie pasowało do tych wszystkich dziwnych dywanów z, ze zwierzęcym motywem. I będziemy mieć różowego pawia i jakąś figurkę z, zebr-, z zebrami. Nie, to były żyrafy chyba. Tak, z żyrafami. Ale przede wszystkim będzie fantastyczna tapeta. Tak, w kwiatki, w dużo kwiatków i w ptaszki. I nie wiem, czy to kwestia taka, że podobnym materiałem obiłam drzwi do szafki, pufę oraz krzesło w przedpokoju i dlatego się tak bardzo jaram, czy po prostu czegoś takiego brakowało w Simach. Ale poza tą różaną tapetą, która jest bodajże w podstawce, kwiatową tapetą, no kwiatową, to jest ta, <laughs> bardzo mocno powiedziane kwiatowa, z, ze zjawisk paranormalnych, z tymi listkami, to nic takiego w sumie nie mieliśmy. A jednak ta moda wraca na pewne style Eklektyzm też wraca do mody. Nie oszukujmy się, jak ktoś nie ma pomysłu, to zawsze może powiedzieć, że jego wnętrze jest eklektyczne i ten cały miszmasz nagle zaczyna wyglądać spójnie. I to jest fajne. Powiem Wam, eklektyzm jest pod tym właśnie względem fajnym, że słuchajcie, no trochę gotyku, trochę nowoczesności. Tutaj jeszcze dodatkowo bazarek. A, jeszcze damy urnę po cioci Hani. I wszystko do siebie pasuje, bo wnętrze jest eklektyczne. Dokładnie. No i właśnie mówiąc o eklektyzmie oraz ostatnim do-, dodatku, jaki wyszedł do Simu w pakiecie rozgrywki ze ślubami, no to nadal buduję w Tartarosie. Tak, dorwałam kolejną parcelę. No i speed build, który dzisiaj wstawiłam, jest na parceli kwadratowej. Ona jest chyba trzydzieści na trzydzieści, jeżeli dobrze pamiętam. W każdym razie domek y, chciałam zrobić taki w stylu greckim, bo tam pisaliście właśnie o niebieskim. I tak, jest niebieski, jest niebieski, jest biały, mimo tego, że Grecję znam z gier komputerowych, mitów oraz y, filmów typu Mamma Mia. Ta. I chyba to jest aż całe moje, moja znajomość Grecji, co nie zmienia faktu, że jednak ten biel, niebieski, jak się też ogląda, te różne reklamy czasami wskakują na YouTubie z jakąś pizzą czy coś, no to też tam trochę jakieś ebasta, ale to, to chyba nie jest do końca greckie. No ale takie, wiecie, śródziemnomorskie, ciepłe. No też, że tak powiem, przeprosiłam się z kitem oaza na patio, bo wykorzystałam i mebelki, i trochę tapety, i właśnie te, to, to takie coś dziwnego niebieskiego, co nie pamiętam w tej chwili jak się nazywa, ale to chyba jest ogrodzenie. Chyba ogrodzenie, wiecie? Tak, wykończenie takie niebieskie ogrodzeniowe. Dom jest zrobiony dla, można powiedzieć, że czterech simów, dla dwóch takich dzieci nastolatki i dla rodziców. Trochę dom imprezowy, więc może mógłby to być taki dom typowo wakacyjny, ale taki, takich, że tak powiem, simów, które przyjmują gości i często robią imprezy, bo jest miejsce z barem na dachu, bo jest jakieś tam drobne miejsce nad basenem. A i powiem Wam, kuchnia też wyszła, delikatnie mówiąc, duża. Tak. Ale powiem Wam, naprawdę poszalałam z kolorami i jestem bardzo z tego zadowolona, że jednak staram się wychodzić z tej swojej strefy bezpieczeństwa, bo jednak łączenie, powiedzmy, bardzo lubię takie łączenie jednego mocnego koloru i reszta, żeby wszystko było stonowane. I wiecie, ten jeden moc, mocny kolor przewodni. No w tym przypadku tutaj jest niebieski, ale tutaj trochę dałam zielonego, tutaj dałam trochę czerwonego, tutaj to i tamto, siamto i wiecie. No eklektyczne wnętrze. No ale jeszcze mówiąc o wnętrzach i chwilę wracając do wnętrz z przepychem, to powiem Wam, że I E chyba było na ostatnim, ostatnim live'ie u Cokasi, ponieważ pokazała piękną tapetę w kwiaty, która jest, no, C C. I ona była taka piękna. I ja byłam nią tak zachwycona, jak ją widziałam. I tak bardzo żałowałam, że w sumie nie korzystam z C C. A mogę, ale nie korzystam, bo jestem taka dziwna buła, że po prostu nie korzystam.
Ale teraz właśnie I E nam da taką wzorzystą, ładną, kwietną tapetę, więc no, fantastycznie. Nie, no fajnie. Powiem Wam fajnie, że wychodzi dużo rzeczy. Szkoda, że to są w sumie drobne, małe rzeczy i mam nadzieję, że no, jeżeli tak mają robić z czwórką, to troszkę ją ponaprawiajcie i może już zostawcie w spokoju. <laughs> Może czas na piątkę. No ale to dajcie znać, słuchajcie, w opisach, w komentarzach, opisach, matko kochana. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy macie podobne zdanie do mnie. Och tak, i oczywiście fejkowy kominek. Musi być fejkowy kominek, jak tylko mogę wstawić, no to daję fejkowe kominki, ponieważ y, osobiście bardzo bym chciała mieć taki, ale mam mikromieszkanko i koty, więc może to by z jeden dzień ładnie wyglądało. Co do świeczek mogło być różnie. I powiem Wam, że ostatnio tak się zastanawiałam, czy w domu też nie zrobić sobie myku z tymi dywanami, który robię często w simach, czyli na przykład dywan na dywan. I powiem Wam, tak się zastanawiam i chyba przetestuję, ponieważ mam dywan w piwnicy, mam taki dywan oczywiście pewnego sklepu niebiesko-żółtego w domu i może, może bym tylko dokupiła jakiś jeszcze chodniczek. Mogłoby to ciekawie wyglądać. Na pewno moje koty będą zadowolone, że będą miały więcej pozycji do haftowania. Tak. Jak macie koty, to kupujcie dywan, który naprawdę chociaż trochę kolorystycznie przypomina kociego pawia. Bardzo to życie ułatwia. Mówię z autopsji. Yy, tutaj kominek. Właśnie, będzie jeszcze w tym nowym kicie kominek. On, patrzcie, zapomniałabym. Będzie kominek. Yy, co też jest fajne, bo kominków w sumie aż tak dużo różnych nie mamy. Chciałabym taki kominek bardziej uniwersalny. No, to nie wyglądało na uniwersalny, bo wnętrza z przepychem, no to sama nazwa brzmi, co dostaniemy. No, dostaniemy lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, czyli disco, czyli plastik i ten styl taki, można powiedzieć, właśnie eklektyczny, związany ze Stanami Zjednoczonymi, bo nie oszukujmy się, u nas okres powojenny, no to nie był taki słodki, różowy i mandarynkowy. Ale tam, no to to wiecie, no disco, no proszę was, no disco, później hipisi, czy jakoś tak, nie pamiętam co było, nie, najpierw było chyba disco, potem, a nie, to chyba było jedno z drugim jakoś tak się, właśnie hipisi nadal istnieje? Matko kochana. Ciekawe, czy hipisi istnieją. Nie wiem, będę musiała sobie to oczywiście potem wygooglać. Tak, oczywiście pewna rozkmina, pewnie samiec alfa jak to usłyszy, to zrobi mi cały wykład na temat historii hipisów. Czemu by nie? Za moich czasów było emo, więc wiecie. Każdy ma swoje, że tak powiem, swoją subkulturę. Nie, że tak godną na dane czasy. W każdym razie, tak, kominki mogłyby być, więcej kominków, nie obrażę się. Ogólnie więcej rzeczy może być, bardzo się nie obrażę. I powiem Wam, tutaj trochę zablokowałam dojście do tej biblioteczki, ponieważ zrobiłam fejkową kanapę. Coś w podobie widziałam w internecie.
U kogoś, ale nie pamiętam u kogo. Więc jeżeli wy pamiętacie taką kanapę, to dajcie, słuchajcie, znać. Bo chyba u Lil Simsy, nie Simlisi, a nie, u Simlisi, nie Lil Simsy, nie u Kylie, tylko właśnie u e, Simlisi albo u Tani. Bardzo możliwe. I po prostu nie pamiętam, ale to mówię to oficjalnie, to nie jest mój pomysł. To jest wzięte z internetu. I bardzo mi się podobało i bardzo chciałam gdzieś wykorzystać właśnie takie siedziska, że tak powiem, inne niż dostępne. Takie custom, customowe, jak to tam się zwało, tak się zwało. Nadużyłam rzeczy z pakietu rozgrywki z dżunglą. Znowu użyłam mebelków kuchennych z tego pakietu i jest, ja je uwielbiam. Ja je cały czas, słuchajcie, uwielbiam i to jest jeden z nielicznych razów, kiedy wzięłam zielone, zielone i białe, co jest rzadkie. A jak widzicie, to też oczywiście Tools idzie i robi dobrą robotę. Naprawdę polecam Wam Toolsa. Nie sądziłam, że... Powiem Wam tak, po zainstalowaniu Toolsa i korzystaniu z niego, to jest, na... to jest taka, takie, jak ja mogłam całkowicie budować bez niego? No jak ja mogłam? To jest fantastyczne. Owszem, troszkę może spowodować crashowanie gry, ale ciii. Tak, ciii. I niech tak zostanie. Tak. Już nie mam świerszczy, więc wiecie, nie mam perf- perfekcyjnego tła do tego typu tekstów, ponieważ COVID oraz Benjamin znaleźli biednego grajka i cóż, no zaprosili go na przegryzkę. To było szybkie. Na szczęście dla świerszcza. Na szczęście dla mnie nie było potem pawia, więc okej, jest całkiem okej. Mówiąc o Benjim, jeżeli kogoś jeszcze interesuje, co tam u mojego Benjiego, no mamy trochę problemy z nerkami, ale już nie mamy kroplówek, więc tyle dobrego. Jesteśmy na diecie, co trochę go boli, mnie w sumie też, bo było przyzwyczajony do tego, że wiecie, no tam jakieś śniadanko czy coś, no to zawsze Benjiemu coś spadło, ale słuchajcie, nie róbcie tego, nie dokarmiajcie <laughs> zwierząt ludzkim jedzeniem. Sama byłam głupia i mu trochę tam dawałam, ale no on, on uwielbia bułeczki, uwielbia chleb, kanciki, te wszystkie ranty od pizzy, makaron, no to wszystko uwielbiał, no ale wiem, że chcę mieć zdrowego kotka, chcę mieć żywego kotka, więc to, co jest dla nas dobre, niekoniecznie jest dobre dla zwierzątek. No więc miałam też poużywać tutaj na górze kafelek z oazy na patio, ale jednak znowu dałam z tej rozgrywki z dżunglą, bo stwierdziłam, że one są takie ładne. Słuchajcie, to są tak ładne kafle. I ogólnie kanapę użyłam z wielkiego prania bodajże? Chyba tak, chyba z tych akcesoriów takich wielkie pranie. One też są takie eklektyczne, trochę można powiedzieć styl boho.
Ale bardzo mi się podobają, że mają poduszki. I tak mam nadzieję, że te poduszki na kanapach będą dość często się pokazywały, ponieważ kombinowanie z toolsem, żeby gdzieś dodać poduszkę, no jest spoko, ale to wszystko przedłuża. Przedłuża budowanie, przedłuża potem filmiki, no wiecie. Mówiąc o przedłużaniu filmików, słuchajcie, nie chcę to zapowiadać na zasadzie, że to będzie na pewno, ale może samiec alfa będzie dawał dwa odcinki średniowiecza w tygodniu. Tak, takie wiecie, po dwadzieścia trzydzieści minut, ale dwa, więc dajcie znać w komentarzach, czy ma to robić, czy, czy ma dla kogo robić, słuchajcie, jakiś tam odzew. Nie obrazimy się oczywiście, no to w tym momencie też proszę o lajkowanie, komentowanie, subskrybowanie, bo fajnie się po prostu jak coś robi i widać, że komuś się to podoba. To jest po prostu fajne i tyle. Więc jak najbardziej możemy, możemy o wszystkim pogadać też w komentarzach, nie ma problemu. Mogę Wam też dać przepis na gotowanie ryżu, bo ostatnio się dowiedziałam, że to nie jest takie oczywiste i nie czyta się z pudełka. Tak. Mówiąc o jedzeniu, słuchajcie, co ja dzisiaj przeżyłam. Normalnie weszłam do pewnego sklepu znakowanego bardzo sympatycznym owadem i było bardzo fajnie, bo patrzę, a tutaj lodówki z mrożonkami zamieniają się powoli w lodowe lodówki. Wiecie, w te taki, taki sezon zaczyna się już, gdzie jest mniej mrożonek, a więcej lodów. No to ja z pełna nadziei ruszam do miejsca, gdzie mam nadzieję, że zobaczę sorbety. I co? I widzę sorbety, jestem cała szczęśliwa i och, ja cała, że tak powiem, uchachana. Słyszę normalnie te ptaszki, które najczęściej śpiewają, kiedy pojawiają się księżniczki Disneya i już mam nadzieję, ponieważ widzę sorbet różowy i widzę sorbet żółty. I już sięgam po ten żółty z nadzieją, a to mango. Tak. Nie ma nadal sorbetów cytrynowych. Dusza płacze i powiem wam, że zrobiło mi się bardzo smutno. No ale mango też nie jest złe. Słuchajcie. Mam nadzieję, że też lubicie lody i słuchajcie, dla tych, co tak się odchudzają, bo ja jestem taka trochę walnięta, że staram się mimo wszystko jeść zdrowo. No ale zaraz będzie sezon ciepły i będą lody. I pamiętajcie, lody idą do serduszka, a nie do brzuszka. Tak samo jak pierogi. Pierogi też. Pierogi zawsze idą do serduszka, nie do brzuszka. I pamiętajmy, ruskie pierogi nie są niczemu winne. To, że mają głupią nazwę, no zawsze możemy je nazywać ukraińskimi. I ja nie widzę w ogóle w tym problemu. No słuchajcie, kończy się, kończy się speed build, kończy się też rozkład jazdy na ten kwartał. Mam nadzieję, że kolejne live'y nas nie zawiodą i nie poleci kolejna głowa y, jakiegoś simguru. Mam też nadzieję, że speed build Wam się podobał i no co, zapraszam do ściągania oczywiście tej budowli. Powinna się pojawić jeszcze dzisiaj u mnie w galerii I R S E osiemdziesiąt osiem, jakby co. No, I R S E osiemdziesiąt osiem. Będzie wstawione. Ściągajcie, bawcie się dobrze.
No i co mogę Wam życzyć? No to słyszymy się chyba w czwartek, nie? No, to buziaki. Pa, pa.